Walking down the sidewalk, kicking my feet as I'm moving to the music, step to the beat. I woke up today, canceled all my plans, and I stepped right outside with my guitar in my hands, and the notes became alive as the sound caressed the air, and I kicked it up a notch as I strolled without a care, 'cause I'm going down the road to a brand new place, and I'll get there with a smile on my face, yeah. So lift me up, I'm moving on, singing and dancing while I play my song, yeah, I'm having a good time, keeping it going, come on and clap your hands.
Emocje już są spore, chłopaki wyszli z wody. Co było do przewidzenia, Maciek wyszedł pierwszy, za nim Łukasz jakieś mniej więcej 2-3 minuty, ale mam wrażenie, że Łukasz ma więcej siły, że zachował więcej siły, jest pozytywnie nastawiony. Myślę, że mieli rację, mówiąc na samym początku, że wszystko rozegra się już na biegu, kiedy będą się tam gonić, a ja mam jeszcze półtorej godziny. Luz, idę na kawę.
I gotta go on and keep on pushing up and I march and move along, and good things all around now that I can see. And they said it wouldn't happen to me, yeah, yeah. So take your hands, throw 'em up, you put 'em up high, clap it up and dance it out until you're ready to fly. Turn the music, turn it up just a little too loud. If you're alone, dance just like it's a crowd. And keep it going every day, every day till the night. From when you first see the sun until the stars show the light. No, not a care in the world, not a word from me. I tell you, this is what it's like to be free. So lift me up, I'm moving on, singing and dancing while I play my song. Yeah, I'm having a good time, keeping it going. Come on and clap your hands and won't you sing along? And now let's take it up high, high, high. Give our dreams their wings to fly. Gotta keep the fire and keep the fire burning, keep the hope alive. You gotta keep it turning, yeah, lift me up. I'm moving on, singing and dancing while I play my song. Yeah, I'm having a good time, keeping it going. Come on and clap your hands and won't you sing along? And now let's take it up high, high, high. Give our dreams their wings to fly. You gotta keep the fire and keep the fire burning, keep the hope alive. You gotta keep it turning.
Dobrze! No dobra, opowiadaj, jak tam było.
No było świetnie.
Co cię spotkało po drodze?
Spotkało mnie wiele rzeczy. Pojechałem na wycieczkę krajoznawczą po Ełku. <laughs> Zamiast zjechać po siódmym okrążeniu, to wybrałem się na ósme. Straciłem 3 minuty 37 sekund, ale mimo to bardzo fajnie pojechałem na rowerze i pobiegłem chyba życiowy bieg, jeżeli chodzi o bieg w triatlonie. 10 km pobiegłem ze średnią 4:07. Świetna atmosfera, trochę padało na biegu, ale bardzo dobrze, bo nie trzeba się było chłodzić. Super pogoda, super atmosfera, rewelacja.
Łukasz, gratuluję ci serdecznie.
Takiej rywalizacji są wygrani i przegrani.
Dzięki.
Ja myślę, że mimo wszystko panowie nie stracą na przyjaźni, zyskają. A dla Łukasza i dla Maćka będzie to niezapomniany moment. Łukaszu, ty jako pierwszy musisz się pokazać, bo to ty wręczysz ten puchar. Brawo dla Łukasza i dla jego różowego trykotu.
Wielkie brawa!
Puchar czeka, a my wołamy Maciek Dowbor! Dawaj Maciek, Maciek!
Maciek, Maciek, Maciek! Dwaj przyjaciele, którzy stworzyli niesamowite emocje, niesamowitą reklamę, ukłony. Łukasz, żeby ci bardziej pasowało do twarzy, masz piękny strój, masz cudowny strój.